Cześć, ja jestem Ezzy i będzie to dość inny film niż jakikolwiek dotąd stworzyłem w swojej historii youtubera. Chciałbym wam opowiedzieć dość zwięźle to, jak YouTube się zmienił przez te lata i jak obecnie jest ciężko cokolwiek zrobić. Przez zrobić chodzi mi o wstawianie filmów. Chcę nadmienić, że będę mówił głównie o swoim przykładzie. Zacznijmy od tego, że to już nie jest ten YouTube, za którym wydaje mi się wszyscy tęsknimy. 2012 Minecraft, Stara Kwadratowa Masakra, 2020 Dramy i Patokanały. YouTube to firma. Firma, która musi zarabiać. Przez zarabianie rozumiemy coraz bardziej restrykcyjne wytyczne YouTube'a, które trzeba spełnić, by zarabiać. To niestety wiąże się z algorytmem YouTube'a, który ucina zasięgi. Widać to strasznie u wszystkich obecnie YouTuberów. Widzę to po swoim kanale. Kiedyś, gdy zaczynałem, wystarczyło wstawić jakikolwiek film. Nie musiał być on nawet dobry. Brak właściwie montażu, miniaturka, czy nawet opisu, a nawet tytuł niechwytliwy. Obecnie nieważne jaki film wstawię, YouTube tak jakby go nie widział. Różne formy, różne terminy dodawania filmów, nic nie pomogło. A większość subskrybentów to już martwe suby. Robiąc live nie wyświetla się on 98% subskrybujących. W pewnym momencie postanowiłem zakończyć swoją przygodę z YouTube'em na tym kanale. Wstawiałem filmy na innych kanałach, odnosiłem mniejsze, większe sukcesy. Lecz dodawałem film raz na parę miesięcy. Tak się nie da zbudować widowni. Ludzie po prostu zapominają o tobie. W pewnym momencie nawet starałem się wrócić na ten kanał, lecz nieważne jaki film, w jakiej tematyce, był jeden, ale dość duży problem. Tych filmów nikt nie oglądał, miały zerowe wyświetlenia, gdzie nie powinno być czegoś takiego. Dodatkowo znalezienie kanału było problematyczne i nadal jest. Mojego kanału nie widać po prostu w serwerze. Tak jakby nie istniał, kompletnie. Ale przez ten długi czas coraz bardziej zacząłem tęsknić za tym, za nagrywaniem, za live'ami z widzami, za tymi wszystkimi pięknymi, wyjątkowymi chwilami, za wami. Postanowiłem założyć drugi kanał. Nazwa się nie zmienia, bo Ezzy to ja, a ja to Ezzy. Jedynie doszedł przyrostek gaming, żeby się jakoś wyróżniał. Poza tęsknotą chciałbym też robić to, w czym jestem dobry, czyli poprawianie humoru wam, widzom, swoimi żartami czy anegdotami. Dlatego już teraz możecie wbić na nasz kanał, zostawić suba z dzwoneczkiem i czekać na pierwszy film, który pojawi się już jutro. Do usłyszenia. Ezzy. Mariusz.
Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break.